Wszedłem do środka, by zobaczyć tą wieżę, ale zobaczyłem pierwszy taki widok, ale to już nikogo nie dziwi, ale jest punkt triangulacyjny. O, pewnie chodzi o to, co tu jest TP. Jestem ciekaw, bo to widać, że to jest współczesne, ale czy kiedyś tu był? Na pewno jak była tablica była, no to pewnie było coś wcześniej. A tu jest Sucha Góra Trockenberg, 352 metry nad poziomem morza.